Albo byłem w Jedwabnem na takich zajęciach. Kiedyś to byłem w Jedwabnem na takich salach gimnastycznych, gdzie było normalnie takie jakby klepisko z glinką.
A po pół roku to zbierają i przerobią dziury. I na nowo.
No, no tak.
I tak na... I to u nas, i na okrągło, i w to, i z powrotem jadą.
No właśnie. Ale to chyba Kulczykowa Autostrada, tak? Oni to robią?
Ojej. A ty w ogóle lubisz tam? Z Krakowa, tak?
Nie, ja z Krakowa mieszkam od.
Dzień dobry. Gasimy. Gasimy światło. Nie będziecie się bać? No więc słuchajcie, pogadamy sobie trochę o książkach, ale nie będzie nudno, nie, nie, bez obawy, bez obawy. Wiem, co wam się wydaje, że jak będzie o książkach, to już po piętnastu minutach będziecie się drapać po uchu i, i ziewać. Nie, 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 tak nie będzie. Posłuchajcie, przyjechałem do was z Krakowa. Był ktoś kiedyś w Krakowie? No i z czym wam się ten Kraków kojarzy? Ze smokiem? No. Z Wawelem, z Lajkonikiem? No, precelki jedliście? Są z Krakowa. Rogale Świętego Marcina krakowskie jedliście? Rogale są z Poznania, no nie ściemniajcie. Sprawdzałem, czy słuchacie po prostu. Korrida polega na tym, że walczy się z bykami. Słyszeliście o tym kiedyś?
A raz w roku w mieście, które nazywa się Pampeluna, w tej właśnie Hiszpanii, e, byki puszczane są do miasta i ludzie przed nimi uciekają. E, no właśnie, bardzo fajnie. Raz wydarzyła mi się taka przygoda, jak tam byłem. Przeczytam wam na ten temat kilka słów. Dobra? Dobra. Z pewnym znajomym panem Hiszpanem, wśród setek innych panów Hiszpanów, suniemy w tłumie, który też sunie na wielki stadion w Pampelunie. Myślę, znajomy wziął mnie na mecz. Wszak mecz w Hiszpanii to ważna rzecz. Nagle poczułem, że tłum przetłumnie drży, wrze i krzyczy i biegnie ku mnie. Ludzie się kłębią, wznosząc okrzyki. Zwiewaj kto może, puścili byki! Jak to puścili? Tutaj? Tą trasą? Czy oni byki w śródmieściu pasą? Patrzę pod słońce, ucho się drapie, w dali, w istocie coś byczo sapie. To coś do byka jest dość podobne. Ratunku! Biegnę i gubię drobne, portki mi lecą, ludzie się gapią, ja ledwo zipię, byki wciąż sapią, biegnę na stadion, biegnę do celu. Kto zgasił światło? Jestem w tunelu. W końcu tunelu widzę murawę. Tam, ledwo żywy, padam na trawę. Podniósł mnie młodzian w dziwnym ubiorze. Dzień dobry, panie torreadorze. Problem z bykami zaradzę bykom, czerwoną płachtą i ostrą piką. Pan się w tym czasie bycz na trybunie. Bycz, póki jesteś pan w Pampelunie. Można bić brawa. To zrobię wam teraz smaka. Jak myślicie, jaki jest w ogóle najsmaczniejszy kraj na świecie, waszym zdaniem? Włochy, właśnie. Wszyscy zawsze myślą, że Włochy. I jest w tym dużo prawdy. Bo Włosi co wymyślili ciekawego do jedzenia? Pizzę, spaghetti, risotto, hamburgery nie. Włosi wymyślili najważniejszą potrawę dla dzieci, czyli lody też. Pizza. E, w ogóle dzięki Włochom używamy noża i widelca, nie wiem czy wiecie, bo tak to byśmy do dzisiaj jedli rękami pewnie. Albo pałeczkami. E, poza tym Włosi wymyślili najważniejszy, najważniejszy przedmiot dla wszystkich kobiet. Jak myślicie, co za przedmiot? Lustro. Włosi wymyślili lustro. Wymyślili to lustro prawie tysiąc lat temu w Wenecji e, i za zdradzenie tajemnicy produkcji luster groziła kiedyś kara śmierci, wyobraźcie sobie. No.
Super, no o śmierci pogadamy na końcu. Eee, więc jeśli chodzi o tych Włochów, zapamiętajcie sobie te lody, pizza. O, powiem wam super ciekawostkę o pizzy. Jest taka pizza margarita, znacie ją pewnie, nie? Posłuchajcie, jak powstała. To jest taka historyjka, którą w pizzerii zagniecie rodziców, dziadków, z kim byście nie poszli. W dziewiętnastym wieku, czyli już jakiś czas temu, do Neapolu miała przyjechać królowa Małgorzata. No i oni tam byli strasznie biedni, zastanawiali się, jaką by tu imprezę wyszykować tej królowej, co jej podać do jedzenia. I znalazł się taki piekarz, który wymyślił, że zrobi pizzę w kolorze włoskiej flagi. Więc dał ser mozzarella, dał bazylię i dał pomidory. Bo włoska flaga to kolory biały, zielony i czerwony. Królowa była tak zachwycona i tak jej smakowało, że na jej cześć tą pizzę nazwano Małgorzata, czyli Margarita. No właśnie. Roxana wystąpi w roli Francuza. Ja będę turystą z Polski, taki mniejszym trochę od ciebie. Bo ci Francuzi, cóż oni jedzą dziwnego? Jedzą buraki, jedzą żaby właśnie, kasztany, langusty, wszystkie te rzeczy. Posłuchajcie teraz, jak Roxana radzi sobie w roli Francuza. Francuzie, co to za stwór?
To żaba, mój chłopcze, bonjour.
Bonjour, czyli dzień dobry. Tę żabę pan włoży do buzi?
No pewnie, tak robią Francuzi.
Czy oni nie widzą, co jedzą?
Przeciwnie, widzą i wiedzą.
A jakie są skutki tej diety?
Dla żab nie wesołe niestety.
Co jeszcze dziwnego jadacie?
Kasztany z langustą w sałacie.
A czym zajmuje się mer?
Nasz rządzi i lubi ser.
Ten brzydko pachnący taki?
Tak, tak, a do tego ślimaki.
Na myśl o tym mdli mnie od razu.
Nie kłamię, najlepsze są z Mazur.
Aż z Mazur? Nie bolą ich nogi?
Być może, to kawał drogi.
Brawo dla Roxany. O, czekaj, czekaj, Roxana. Mam tu coś małego dla Roxany, ponieważ napisałem taką książkę Krówki i mrówki i inne bajki wierszem dla młodszych dzieci, ale mam dla was w związku z tym krówki. Znaczy nie, dla wszystkich oczywiście. Dla Roxany mam, bo dla wszystkich mi nie wystarczy. Zaraz będziemy robić jakieś konkursy, dostaniecie trochę tych krówek. Voila, proszę się poczęstować. Dzięki jeszcze raz i brawa dla Roxany.